Od dzieci, ja już mówiłem kiedyś o tym, nie? Jak mi zawsze, jak mi krew z nosa leciała. I co roku musiałem wypalać tą kichawę moją. Co raz w roku musiałem iść do lekarza, bo mi to się odradzały te żyłki i oni musieli wypalić, bo to cały czas, bo leciała mi krew z nosa. No i zadzwoniłem do Maćka. Mówię, kurczę, musisz się pomodlić, stary. Znaczy napisałem wiadomość, pomódl się, chłopi, bo mnie zaczyna to irytować coraz bardziej. Pomodlił się. Na drugi dzień poszedłem do lekarza, bo, no, bo byłem tam umówiony i ten. I poszedłem, nie? Ona tam patrzy w ten mój nos. No ale pan, ja tutaj nic nie widzę. <laughs> Zawsze było widać miejsce, skąd tam leciała ta krew. No a teraz mówi, no jest troszkę podrażniony, ale nie widać. Także natychmiastowe uzdrowienie. Ja mówię, proszę mi sprawdzić ciśnienie krwi jeszcze. Nie, no dobry pan ma ciśnienie krwi, co pan chce? Nie ma co się doszukiwać. Nie? Bóg działa przez nas wszystkich.
Tak, amen.
No, dziękuję.
Super, super.